Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z gry Pokémon Result. Pod, to, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem z Pokémon Result, to było naprawdę mega, sto wyświetleń, e, dziewięć łapek w górę, naprawdę dziękuję wam wszystkim za to. Oczywiście lecimy dalej, pięć łapek w górę, będzie naprawdę, naprawdę spoko, więc zostawcie like od razu na samym początku, jeżeli wam się film podoba. Ostatnio byliśmy tu właśnie tutaj, tak? Podleczyłem Pokémony. Podleczyłem, dobra. No to co, no to lecimy chyba dalej, bo ja tutaj chyba dalej nie przejdziemy, czy... No, czyli z tobą już nie walczyłem, dobra. To spoko. Xatu. Flame Wheel. No, ty jesteś coś latający, dlatego... Ale... Że kanarek ładnie... Co to było? Suwa, dobra. Psychic, ajajajaj, Future Sight, no i... Niezbyt, niezbyt... O, nice, dobra. Z, z czego się uczyłem? Sky Attacku? Wow! Wow, naprawdę, wow. No to ciekawe, ja się go, ja się go nauczę tego Sky Attacku. Hypno, no nie zmieniajmy może. Użyjmy tego Sky Attacku. Aha, bo on musi, żeby go za, żeby użył tego Sky Attacku, on musi e, dwa razy, po, dwa razy zaczekać. E, dajmy błyska. Czemu się jeszcze Cruncha nie nauczył tak w ogóle? Dobra. Lecimy dalej, ja w ogóle nie wiem, gdzie ja tutaj mam się poruszać, nie? To jest... Jest chore normalnie. Bisharp. Oj, to niezbyt dobry Pokémon, chodź taką. Ale... A, to Rika i zapomniałem, ojeju. Crobat. Thunder. Może trafisz. Dobrze. Troszkę super ofen-, super... E, <laughs> super ofensywne, super... E, efektywne oczywiście, dobrze, nice. Kurczę, ładnie. O, ten, dobra, może wejdźmy tutaj, może to będzie takie pierwsze przejście. What? Czemu to jest jakaś klasa? O co tu chodzi? Scrafty. Może z Thundera. O kurde. Gibu. Nie, Gail, Boże. Gibu. No to już troszeczkę tak ciężej. Ale on <laughs> ciągle sprawia z tego Thundera. Fenomenalnie wręcz. A, tu nic nie ma więcej. A tu co mamy? Oj, już na samym początku nas Talofame. Dobra, walnij Thunderbolta, to i tak powinno dać radę. No właśnie. Zoroarka nie zmieniajmy. No jest coraz silniejsze Pokémony mają. Już mają Pokémona sześćdziesiąt. Ajajaj. Eee, mogę użyć Judiego, ale widzę, że Godzilla też ma troszeczkę nis-, niż, niższy poziom. No i jeszcze go zabiła burza piaskowa, idealnie.
Dobra, więc tak. No co, teraz idziemy tutaj, tutaj nic nie ma. Jest kolejna walka. A teraz ma inne Pokemony będzie najpierw. A bo on jest... O, ale on sam... Tyranitar, no. Bo Tyranitar też, pamiętajmy, jest wpływający w ciemność. Więc to jest super efektywne, dobrze. W sumie, że ja pamiętam takie rzeczy. To jest dopiero dziwne, nie? <laughs> Jakiego typu jest dany Pokémon. Dobra, tutaj nie możemy przejść, tutaj już go. Aha, nie mam jakiegoś klucza, żeby otworzyć te drzwi, o co chodzi? Ja myślę, że tu będę musiał mieć jakiś... Ja tu potrzebuję jakiś klucz, a ja go nie będę miał, nie? To będzie dramat. Brawo, dobra. Eee, to Dragon Breath. Mhm. Ej, napiszcie też pod tym odcinkiem, jak się wam oczywiście podobał e, odcinek z ciekawostek nowej serii na kanale. Oczywiście... O Jezus, albo dobra, niech się wybudzi się, nie będę się... się nasz... Gorzej jak mi go zabije, no. Budźcie się! No. O Jezu, to będzie nieefektywne, ale... Ale wszystko jest nieefektywne, ale mniejsza o to. E, jak się wam oczywiście podoba odcinek z ciekawostek, wiem, że tam jest dużo... Oj, w tle coś mi tutaj hałasuje. No kurczę, ile was tu jest? Ale czy ja tu... O kurde. Nie wiem, może Extreme Speeda, może... Oj, no właśnie, to nic nie da, bo to jest stalowe też Pokémon. A, w sumie stalowe, no tak. <laughs> Ale robaczy, więc... Trzeba lataj... Nie, roba... Albo latający, nie wiem, w sumie nie pamiętam. No i co, no i to jest... No kur... Ej, jak ja mam tam się dostać? Wait, what? A, z tą jeszcze nie walczyłem, dobra. A tu masz Weavile'a, to dobra. Spoko. I muka do... To, to też już nie... A no tak, przeszukując jeju. Eee, oj, że Dragon Breath nie jest dobry. Strzał, czuję, że mam wszystkich ruchów, które są w ogóle nieefektywne. Czy ona coś mi tutaj mówi? Muszę mieć klucz, żeby otworzyć te drzwi. Ale skąd mam wziąć ten klucz? Wait, what? Czekajcie, teraz troszeczkę yy, zdziwko. Mm. Już wam troszeczkę tutaj przeszkodziłem, ale... Dobra, i teraz tak. Mm-hmm. Teraz w jakim ja jestem w ogóle miejscu? Hu, hu, hu. Dobra, tutaj tak.
Mhm, czyli muszę użyć... Aha, dobra. Czyli muszę po prostu chyba w tych klasach. Tak, ja powinien mieć taki... Yy, myszka. Yy, item finder właśnie, use. Nope. Yy, I muszę znaleźć cztery klucze. Z tego co jest. A to co, że ja go już mam, czy... Nie wiem, dobra, mi się wydaje, że już go powinienem mieć, <laughs> więc... Chyba, chyba tak, więc dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy go już mam, czy nie. Nie, może go już mam. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem jak... Tutaj nie ma nic. Ale dobrze, że zrozumiałem, co mam zrobić. <laughs> To jest chociaż tyle dobrego, tyle dobrego. No tutaj pewnie będzie. Nie, no to, no to tu musi być. Kurde. O, tu też nie ma. Czyli tych dwóch musi być, bo muszą być cztery z tego co mi się wydaje. E, nie chcę z tobą. A coś, ja tutaj coś mam. Ja się nagle odwraca w tą stronę, czy ja nie wiem, czy ja go po prostu już znajduję, czy... O lol. No tu nic nie dzwoni, więc tu już musiałoby być... Nie, no nie mam tych kluczy. Tych kluczy po prostu nie podniosłem. Czyli ja muszę mieć po prostu... Tam, gdzie ja jestem. Ja pierdzielę, a to jest naprawdę... To nie jest takie łatwe tutaj to wszystko zrobienie z tego, co tutaj sobie wyczytuję. Czekajcie jeszcze raz. Item Finder. Nie wiem. Nie wiem, co to mam zrobić, naprawdę. Znowu się nie przygotowałem do odcinka. Będziemy musieli zrobić znowu kolejny jakąś kompasę, ja sobie po prostu ogarnę szybko, żeby nie tracić na, tego, na to dużo czasu, tak? Więc za chwilę będziemy wszystko dokładnie wiedzieć. Widzimy się za chwileczkę. Dobra, moi drodzy, już jestem i ogarniam mniej więcej o co chodzi, więc yy, tutaj najlepiej będzie sobie yy, wziąć i tak, ojeju, nie tak, tylko tego item findera sobie zarejestrować. Na czym się teraz używa tutaj yy, rejestratora? No, to się włącza dźwięk. Kurde.
Teraz mi powiedzcie, którym się używa rejestratora. Tu się włącza dźwięk. Kurde. Naciskam każdy przycisk na klawiaturze, nie? Może tabem? Nie. Kurde, teraz nie wiem, którym się to włącza. Oj! Halo! Co się stało? O nie! O nie! O nie! Będę musiał zrobić malutkie cięcie yy, i wrócić na słowo, bo już po prostu sobie wczytałem niechcący poprzednią część gry. Fuck! Fail! Sorry, sorry. Już za chwilę się widzimy z powrotem. Dobra, moi drodzy, już jestem po kolejnym failu. Normalnie same faile. Znowu odcinek z failami, no ale cóż zrobię. Taki jestem. Yy, dobra, już wiem, co mam zrobić, jak mam szukać po prostu tych, więc lecimy, tych kluczy. Wchodzimy do pojedynku. No już zawalczyłem z wszystkimi i używam item findera i tutaj nie ma nic, dobra. Po prostu ten item finder nas nakierowywuje, gdzie coś może być. Więc yy, dobra. Dobra, jest. I w tą stronę, dobra. Ja nie wiem, co ja mam... O, jest! Ale fart! Ale fart. <laughs> Na farcie co zrobiłem teraz, więc dobra. Dobra, tu nic nie ma. Mamy, mamy numer czwarty. Klucz numer cztery, dobra. Więc spoko. Hmm, teraz tu. Tutaj też nic nie ma. No to tutaj coś musi być. Gdzie mam znaleźć te wszystkie klucze? Jak? Zostaje mi trzy miejsca. Ja już nie wiem. Aha, bo może to musi być gdzieś dalej? Ej, ja naprawdę nie wiem. Czemu mi to nie chce szukać? O, jest. E, mam gdzieś iść tu. Mam iść dalej gdzieś tu. Teraz. Do góry, dobra. Tu nic nie ma. Teraz, gdzie, gdzie musiałbym się udać. Na dół. No, niepotrzebnie tu klikałem. Teraz w tą stronę, dobra. Teraz. Kurde, na dół. Fuck. No, gdzieś tu. No teraz stajemy tutaj gdzieś i zobaczmy, gdzie mamy iść. Do góry. Czy gdzieś?
Czyżby to gdzie... Nie, bak. Czyżby to gdzieś tutaj miało być? O. I teraz gdzie? Do góry? Czyli tam tu musi być. Ej, halo. Halo, o co chodzi? Czemu nie mogę tutaj podnieść? Ej, naprawdę to jest masakra. No tak. Jest, tutaj był, dobra. Okej. Dobra, no to mamy jedynkę i czwórkę, ale... Ja nie mam przecież wszystkich, tak? No nie chcę tam gadać. No po prostu tutaj nie działa to wszystko, czyli co ja... No nie, muszę mieć wszystkie klucze, no o co chodzi? Dlaczego... Dlaczego na przykład nie... Tutaj to nie chce działać, ej, halo, o co chodzi? Nie wiem, coś się zbagowało? Nie wiem, naprawdę. Fuck. No ale jak ja mam zrobić coś, czego się nie da zrobić, no bo... Czekajcie, bo tu był jeden, tak? A tutaj nie działa. Tu już nie ma więcej pokoi. No tu jest, yy, bodaj, tu jest osiem pokoi, w ośmiu pokojach mam znaleźć cztery klucze, a ja mam tylko dwa. No patrzcie, no tutaj w ogóle nie da się nic... No... Nie no, gdzieś indziej jak przejdę, to tak samo jest. No tutaj w całym pomieszczeniu nie ma nic. Czekajcie, a przy tym filmie miałem, przy tym miałem chyba w trzech, tak? Więc ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. To już było przed chwilą. Ej, ja teraz żadnym nie mam. O co w tym wszystkim chodzi? No, specjalnie sobie przedtem sprawdzałem, jak mam to znaleźć. No i... I pan, którego oglądam, y, Pokemon Result, aby czasami dowiedzieć się, co mam zrobić, bo jak nie wiem, no to po prostu znalazł te cztery klucze i to nie było jakimś wielkim dla niego problemem. Ej, o co tu chodzi w tym wszystkim? No żeż tak, tak się nie bawimy, nie? Ja wiem, o co chodzi, wiem, że mam znaleźć y, klucze, które są poukrywane, ale ja nie mogę ich znaleźć, to jest najgorszy ból. No i to nie jest moja wina, tak? Ponieważ ja wszystko wiem, co, gdzie, jak, a po prostu nie mogę tego znaleźć. Więc co ja mam teraz zrobić? No popatrzcie, no. Mam znaleźć cztery klucze. Zaraz zobaczę, czy na pewno cztery. Tak, mam wejść do Sylon Akademii i znaleźć cztery klucze, używając tym Findera.
Tak, yy, klucze są w- ukryte w salach. Yy, no, po yy, zebraniu kluczy mam otworzyć dro- drzwi i udać się do basementu. No wiem, to już się o tym dowiedziałem się już, tak? O, jest, teraz jest. Fuck, dobra. Dobra, gdzie ty jesteś? Halo. Gdzieś tu? O. Dobra. O, jest, dobra. No jest trzeci, no i o to chodzi. No ale dlaczego przed chwilą mi to nie chciało zadziałać? Chyba że ja muszę w jakimś, nie wiem, specjalnym miejscu, może ja muszę go akurat tutaj używać tego, tego Findera zaraz pod tym. Nie gram w nic, żadne, żadne Counter Strike'i. Nie wiem, dobra, jeszcze raz użyjemy. Tutaj już chyba byłem, tak? Już chyba znalazłem jednego, więc dobra, ale brakuje mi tylko jednego. Ale przy tym też mi brakowało tylko jednego, też znalazłem. Dobra, tutaj też widzę, że nic nie działa. O, jest, dobra, będzie. Tam iść do przodu. Teraz gdzie? Tam. Nie wiem, może gdzieś tu? Nie wiem. Gdzie to jest? Do góry. No to tu musi być gdzieś. No to tu. Jest, dobra. Dobra, mam to, yeah. Ale już jest siedemnasta minuta naprawdę, a ty, ja patrzę na to, co ma być dalej, to ja już tutaj... O kurde, co to jest? O, profesor Avery. Tak. Ha! What the fuck? Czemu jest znowu profesor Avery? Czemu? Oj! Oj, słyszycie mojego psa, więc y, musi być krótkie cięcie, <laughs> więc naprawdę odcinek cięć faili, ale co ja zrobię? No nic nie zrobię. Tak, widzimy się za chwilę. A, jestem, y, moi kochani. Y, jednak będzie to odcinek krótszy, nie pójdziemy dalej do tego basementu. Dobra, co tutaj się dzieje? Buy merch. Okej, oj, tam już słyszę krzyki w moim domu, tak nie powinno być. Przed chwilą był spokój, a teraz już niestety nie. Mhm. Tak. Gdzie jest Eliasz? Wait. Yy, okej. Aha, to jest pułapka, lol. Jaki ziomek, ej. Ja. Oni gdzieś zam... Mhm, dobra. No to, że wpadli w pułapkę, aha, dobra.
Mhm. Czyli on jest jakiś bez... A, co? Bez... Ar... Arie. Dobra, jest wiceliderem Teamu Mirage. Aha, i będziemy się, i będziemy się napupcać. O, masz Weavile, <laughs> a ja mam kanarka na samym początku, ale masz wyższy poziom niż ja. O, to się już robi groźnie, trzeba będzie podekspić Pokemona przed następnym odcinkiem. Zanim pójdziemy do tego całego basementu. Milotic, no tutaj to raczej zmienimy. To jest Eric, idealnie. A tak podobne te Pokemony są zresztą, ej, tak mega. Okej, Frozen Plat był mocniejszy, nie? No właśnie. Ice Wind? Oj, oj, oj. No i niestety lodowy cios mógł mi tutaj zagrozić. Oj, Toxic, fuck, ale Milotic to jest naprawdę świetny Pokémon. O, ale z niego expa. I Toxicroak. Mm, to może... Mm-hmm, Volt. Z tego co pamiętam, to chyba psy-, psy-, psychiczne były super efektywne, no właśnie. <laughs> I Honchkrow. No Honchkrow to raczej nie, może właśnie prędzej błysk. I... A, nie trafi Thundera, fuck. No teraz trafi, no i już jest po Honchkrow. No, mimo że trzy levele wyższe, ale i tak błysk daje radę. Dobra, więc... Aha, jeszcze coś tu mówiłem, Dorit. Mhm. A już skończyli, dwie trzecie planu już skończyli, ale... Aha, i że dwudzie... O! What, Eliza? Yes, I... <laughs> It's a, uh, right. Okej. No i on mi dał ten klucz do basementu, okej, dobra. Dobra, i on ucieka. Dobra, tu myślę, że już można to przewinąć. I tak, yy, mój angielski jest na takim poziomie, że i tak tego zrozumiem to piąte sześćdziesiąte. <laughs> On do mnie gada, ja sam napisałem do niego tyle. Dobra, z tego co mi się wydaje, yy, no to po prostu muszę się udać yy, gdzieś, yy, używając yy, ruchu zwanego surfem, tak? A że w końcu pasuje mieć jakiegoś mocnego, wodnego Pokemona, który będzie mógł tym surfem pan, yy, tego surfa używać. Bo bodajże mam się udać chyba tutaj. Yy, więc czekajcie, zaraz wam pokażę co i jak. Mhm, kurde. Idziemy sobie tu i zaraz zakończymy odcineczek. A więc yy, move Pokémon. No i mamy takiego Pokemona jak Merila, tak? Nasza kulka. No i wydaje mi się, że on może idealnie się spisać jako ten nasz Pokémon taki yy, wodny, ponieważ jest, będzie i wodny, i fairy, więc może być naprawdę fajnie. Mamy także yy, tego Noibata naszego, którego pasowało mi w końcu wytrenować na Noiverina, bo na pewno mi się sprzyda na ligę. Ten Batek dalej nie wiem co z nim zrobić, czy go w końcu wykluczyć, czy nie. No i Oshawott. W sumie odcinek tak nie jest jeszcze jakiś taki mega długi, więc może ja go po prostu yy, wiecie, yy, dam do party, yy, nie tak, tylko do party, zamiast yy, na razie kanarka, bo później to właśnie kanarka zmienię z yy, Jak się on nazywa, z Marillem, z naszą kulką. No i czekajcie chwilę, ja tutaj chwilę pochodzę i jak będzie się miał wykluć, to wtedy wam e, pokażę te, to, co się ma z tego wykluć. Dobra, moi drodzy, jednak nic się nie dzieje, jeżeli chodzę długo z tym jajkiem, naprawdę nic się nie dzieje, więc e, dajmy, depozytujemy nasze jajeczko do store, a mm, wybierzemy sobie naszego Maryla, który ma czterdziesty pierwszy poziom i będę musiał go wytrenować. A w tym odcinku to by było na tyle, jeżeli się wam podobał, zostawcie łapeczkę w górę i w następnym odcinku lecimy dalej. No i później już będziemy, myślę, coraz bliżej końca, końca tej serii, ponieważ tak jak mówiłem, będę tutaj kończył na jednym regionie, a są tutaj trzy regiony, bodajże jeszcze później Johto i jeszcze jakiś jeden, Tyron czy coś takiego. Więc no, wydaje mi się, że jednak skończę na jednym sezonie, po prostu nie będę kontynuował dalej takiej wielkiej przygody. Chyba że będziecie bardzo chcieli, ale ja sam po prostu się nudzę jedną grą cały czas, więc w tym odcinku to by na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie oczywiście. Ja się żegnam. Trzymajcie się, cześć!